Siema, z tej strony MEHLL. I w dzisiejszym odcinku MEHLL buduje. Nie będzie kręcenia kołem fortuny, bo to specjalny epizod. Tym razem wybuduję coś z kultowych zakamarków polskiego internetu, czyli lokalizację z jednego z najsłynniejszych memów. Dzisiaj odtworzę miejsce, w którym legendarny kaskader Paweł Jumper wykonał swój popisowy skok. Potraktujcie ten film jako małą odskocznię od standardowego budowania z koła fortuny oraz jako hołd dla tego klasyka. A więc przejdźmy do budowania. I tak prezentuje się miejsce, w którym
Rzeczywiście!
zbudowałem nie tylko samą skocznię, ale też jej otoczenie, drogę, drzewa, no i pole, które widać na Google Maps. Miałem dużo wzorców, też e, chciałem środek odwzorować, za bardzo też tego środka nie było, ale tak, wszystkie zdjęcia wam jakoś się tam już e, teraz pojawiają, bo też w rzeczywistości to miejsce wygląda zupełnie inaczej, wiadomo, czas płynie, więc musiałem sporo dostosować tak, aby było najbardziej podobne do mema, ale efekt końcowy moim zdaniem oddaje sam klimat, a więc możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie, może byście coś zrobili inaczej, komentarze są wasze, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym.